Tropico dwa, Zatoka Piratów. Kontynuujemy scenariusz numer jeden. W tym momencie mamy rok tysiąc sześćset sześćdziesiąty drugi i jest to maj. Jak widzimy, mamy blisko pięćdziesięciu piratów, blisko stu jeńców. Gotówka nie najlepsza. Gotówka w skarbcu też, znaczy w skarbcu, w szkatule też nie jakaś imponująca. Więc teraz takim celem będzie dofinansować się. Czyli najpewniej rejsy plus obsługa nowych zakładów. I tu nie będę czekał.
Mmm, może nie zauważyłeś, kapitanie, ale na twojej wyspie brakuje porządnych ladacznic.
Ja to wiem bardzo dobrze, że ich brakuje, no ale niewiele na to mogę zrobić. W tym momencie wyspa ma inne priorytety. Fajnie byłoby nawet powskrzeszać paru truposzczy, co mogłoby trochę pomóc. Więc te finanse by się przydały również pod tym względem. Także podwójny napad na osadę teraz będzie zrobiony. Fajnie byłoby, żeby ten salon urody został wypełniony. To by się najbardziej przydało. Cześć Maćku Woźniaku, witam Cię bardzo serdecznie o tej, no całkiem wczesnej porze, bo dzisiaj wcześniej jestem. Pierwsi już wyruszyli z małego statku, za chwilę wyruszą również z dużego, bo kapitan już tam się zbliża. No i bardzo dobrze. Dziś przybędzie również fregata, więc potężniejszy statek. R T L dwa tysiące siedem będzie, tylko on będzie trochę później, bo będzie on gdzieś pewnie koło siedemnastej, osiemnastej, ale będzie dzisiaj, także uspokajam. Mm. Dwóch mężczyzn, to akurat mało kolorowa perspektywa.
Boto abríos?
Do speluny i tutaj, na cygarka.
Boto abríos?
Albo drugą spelunę pewnie obsłuży. No dobra. Nie wiem, czy drugiego browaru nie otworzę. A nie, już jest otwarty. No to dobra, tylko po prostu nie ma kto go obsługiwać. To jest na razie ten problem. Wraca duży statek. Już za niedługo będzie. Jeszcze pewnie puszczę w jeden rejs przed wypuszczeniem fregaty w morze. No, dużo lepiej. Lech. Lech. Dużo kobiet. Sprawdźmy, ile z nich, które nie idą tam. Dobra, mamy rolnika. Jedną dziewkę. Zaraz muszą się trochę poprzepychać. O, chyba idzie ich cała czwórka. Dzięki czemu zakład wreszcie trochę ruszy z kopyta.
Co oczywiście cieszy. Także teraz mają chwilkę czasu. I później zrobię jeszcze rejs dużym statkiem. Znaczy średnim właściwie.
Mądra decyzja, sir.
I dopiero tuż przed zbudowaniem wyślę ich w kolejny rejs.
Mmm, może nie zauważyłeś, kapitanie, ale na twojej wyspie brakuje porządnych ladacznic.
No właśnie, ja to widzę, że jest z tym problem.
Na pochybel!
Kapitanów mam ilu? Trzech chyba. Tak, mam trzech kapitanów, bo mam tego Calico Jacka. Na obsługę tego statku. Jeszcze chwilkę i trzeba będzie wypuścić w rejs. Jadłodalnia za niedługo będzie gotowa, nawet już jest. Potrzeba więcej pieniądza. Na razie piraci są względnie zadowoleni, chociaż mogłoby być lepiej. Na pewno ten zakład bardzo się przyda. Ale również przydadzą się inne.
Łapy mnie już bolą od rzucania kulami w naszych wrogów. Czy w końcu dostaniemy jakieś działa?
No, może kiedyś.
Ahoj, kapitanie! Niedługo będziemy potrzebować muszkietu.
I dobrze. Do muszkietrów to jeszcze czas. Dobra, wysyłam w rejs. A tych jeszcze jeden napad, aby jeszcze powypełniać trochę tych ludzi, bo zakładów mam coraz więcej. Trzech oglądających, bardzo dobrze. Chciałbym z tego miejsca bardzo podziękować za liczną obecność na skokach, bo tam naprawdę była imponująca ilość. No i muszę wam za to podziękować.
Sir, nie mamy ani grosza.
Co masz na myśli, Maćku, mówiąc co jest? Możesz rozwinąć wątek. Dobra, mały wyrusza. O! Z W. Halo? A dzień dobry. A trochę już lepiej, trochę już lepiej. Nie było za bardzo kolorowo, jeszcze później bym się razy tam denerwował, ale już trochę jest trochę lepiej. No, dzisiaj to ogólnie były emocje po prostu tych burzek. Taki gorszy dzień po prostu, tak się zdarzało.
No, jakiś taki to by się przydał akurat, bo tu faktycznie brakuje takiego lekarstwa yy, doraźnego, więc tak. Yy, to sekundkę, bo muszę znaleźć kartkę. Mam profil zaufany, mam, nie wiem, czy to pod to podejdzie. To nie. To nie. Dobra, to to, momencik, kartkę. Dobra, mam. dziewięćdziesiąt cztery, jeden, siedemdziesiąt. Dobra, mam. Mhm, dobra, to mam zapisane. Dziękuję bardzo i z wzajemnością. Do widzenia. Dobra, jestem. jedenaście w C Z. Nie wiem do końca, co ma na myśli, ale, ale niech będzie. I jestem już ogółem. Kupujemy rację i wysyłamy od razu w rejs. A wyślę ich dla odmiany na te... Nie, na Hispaniolę ich wyślę na razie. Bo Edward Teach poleci z tym statkiem. Dobra, przyspieszamy grę. Oby z tych dwóch rejsów wyciągnęli ładne sumki. Jak stoję z domostwami? Na razie jest pełno, ale może dojść tych piratów trochę. Przepraszam. O. Kolejne cztery kobiety. Doskonale. Zwalniaj. Zwalniaj gro. Potrzebuję zobaczyć.
Y ahora qué, energúmeno.
Kolejna dziewka do salonu urody.
Y ahora qué, energúmeno.
Pewnie już drugi został otwarty. Dokładnie. No to przynajmniej potrzeba towarzystwa bądź zabiegów pielęgnacyjnych w przypadku kobiet zostanie zaspokojona. No i bardzo dobrze. Zapisuję grę, bo chyba już pierwszy ze statków już wypłynął. Żeby tam ładnie łupy wyzbierali. Liczymy na to, że im wyjdzie. Tak samo jak wyjdzie również tej załodze, dla której to będzie debiut.
Zwłaszcza debiut dla Calico Jacka w roli kapitana. To będzie bardzo istotne. No tutaj się powoli zbierają. Mało jest drewna. To jest trochę nieciekawe. Mm. Bardzo by się przydało, żeby było tego troszeczkę więcej. Dobra, wysyłany drugi statek. No to niech kursują. No, ktoś zginął, bo jedna działka zwolniona. Dobra, Bryganta wraca bez jednego pirata. Zaraz zapiszę grę. Ła! Inżynier, dużo bogatych jeńców, dwieście, pięciu rekrutów, jedna ofiara. A więc całkiem imponujący łup. No to można zbudować odlewnię tym samym gdzieś w oddali. Tu ją gdzieś zbuduję, żeby nie przeszkadzało w plonach. No właśnie, teren za stromy, musiałby być po tej stronie wzgórza. To zbuduję tutaj tą odlewnię. Nie będzie daleko od pieca hutniczego. Na razie złoże żelaza jest wystarczające, więc zrobię drugą kopalnię. Aby piec hutniczy mógł lepiej pracować, bo to będzie teraz bardzo potrzebne. Dobra, zapiszę grę i przyspieszamy i czekamy na drugi. No i za niedługo trzeba będzie zrobić jeszcze napad na osadę.
Mądra decyzja.
Kolejny i kolejny. Bo sami widzicie, jak duże jest to zapotrzebowanie. Jeszcze szuleria do tego. A szulerii nie mogę, bo nie mam drewna. cztery, sześć, dwa, trzy, albo dam trzy, pięć. Nie, dam dwa, cztery, bo brakuje takiego zakładu. Tu zrobimy dwa, cztery. Bo tu jest dla tych słabszych piratów. Tu już mam pozmieniane. O, wraca fregata.
Łapy mnie już bolą od rzucania kulami w naszych wrogów.
Dużo artylerii tysiąc osiemset. No dobrze, przynajmniej trochę zarobili.
Czy w końcu dostaniemy jakieś działa?
Ale niestety nie jest to wystarczająco i trzeba będzie wkrótce wysłać ich w kolejny rejs.
Ahoj, kapitanie! Niedługo będziemy potrzebować muszkietu.
A ta fabryka racji morskich na razie wygląda nie najlepiej, bo brakuje ludzi mocno. Chyba czas posprzedawać paru jeńców.
¡Oh, ese insolente!
Tych, co już trochę zdążyli zyskać.
Aragán, desaliñado.
Bo potrzebuję więcej tych szkieletorów.
Laissez-moi tranquille.
A jeńców mam bardzo dużo. Więc nawet troszeczkę ulży mi ta gospodarka wyspy.
Aragán, vil, desaliñado.
Skrzeszamy.
Kapitanie, kończy się nam złoto.
O, do jadłodalni, doskonale. Piekarnię ja już mam. Tylko na razie piekarnia nie produkuje z tempem moim zdaniem wystarczającym. O dziwo, tutaj się wcale nie rozchodzi. Kolejny napadzik, zrobimy ma- małą załogą. A potem będziemy czekali, aż troszkę ci piraci zwiększą swoje zadowolenie, bo jest ono za niskie. A to nie jest dobry omen. Ani omen, ani Owen. Cześć Greg! Który to rok w rozgrywce? Mamy rok sześćdziesiąty trzeci, więc to jest trzynasty. To jest pierwszy scenariusz, więc mamy dwadzieścia lat. Więc to jest takie troszkę przeciągane.
Ser, nie mamy ani grosza.
No nie mamy ani grosza, ale, ale jeńców jest dużo, więc będzie szybki odzysk. Tylko te zakłady są bardzo potrzebne. O, ruszają po nowych jeńców. Fantastyczna informacja. Wszystkim cieszy, że już o tej godzinie mamy już pięć osób, co też jest miłą sprawą i mam nadzieję, że będziemy bili rekordy, jeżeli chodzi o wyświetlenia. Na razie mnie troszeczkę martwi sytuacja z drewnem, bo ono przybywa, ale ono nie przybywa w wystarczającym tempie. No bo w sumie też trudno się dziwić, bo obóz Dwali numer dwa nie jest obsadzony. A jeżeli przybywa tylko dwóch jeńców, no to trochę lipa. Służąca
¡Qué energúmeno!
A la pasarela.
i rolnik do farmy kukurydzy. No i dobrze, rolnik do farmy kukurydzy też się przyda. Też się niewątpliwie przyda. Także arena dzikich zwierząt równie, walk zwierząt, no dzikich zwierząt to nie. Ale to zawsze dodatkowa grupka piratów, która będzie mogła być obsługiwana i bogatych jeńców też. Za chwilę szuleria będzie do zbudowania. Już dochodzą te deski? No nie dochodzą te deski, wciąż czekają. O, zbliżają się na szczęście, więc Tropico cieszy się u ciebie chyba największą popularnością. A powiem ci właśnie, że ostatnio Settlersi trochę wytrącili z rytmu. Tylko pamiętajmy, że już zrobiłem kampanię, jeżeli chodzi o Tropico, a w Settlersach no, to ta kampania jest w trakcie. Ale fakt faktem, że strategie bardzo zyskały na popularności i mnie to też cieszy, że, że właśnie są popularne te strategie, bo to zawsze jest większe zróżnicowanie, jeżeli chodzi o kanał. Nie tylko gry sportowe stricte, tylko też coś innego. Nawet jeżeli mi w te strategie idzie jak idzie, co zwłaszcza po Settlersach było widać, jak ta rozgrywka się ciągnęła. Za chwilę wyślę chyba załogę w nowy rejs.
Mądra decyzja, sir.
Tylko kurde, trochę mało tych racji jest na razie. No tych wyślę w napad. Ci już są przygotowani, tylko no jeszcze tych. Dobra, mamy drewno. Budujmy więc tą szulerię numer dwa. Podniosę prestiż. A w zamian pięć siedem będzie dla szulerii. Tej drugiej szulerii. Wypełni to potrzebne miejsce. A za niedługo wyślę tą dużą załogę. Potrzebni są ci ludzie bardzo. Niedługo będzie można ten obóz budowlany zburzyć, bo przynajmniej chwilowo nie będę potrzebować tak bardzo budowlańców. Ale, bo, ale to są sami chłopi. Chociaż sobie ci chłopi też by się przydali, bo nawet na kukurydzianą farmę by się oni przydali. I na obóz drwali. Dwóch z nich. O, teraz odlewnia jest zbudowana. To też dobrze. Dobry znak. No i odlewnia zbudowana. Tylko na razie no to brakuje tam... O właśnie, trzeba zbudować nowy domek. O, dobrze. Bezdomnych mamy trzech piratów. E, to podejrzewam, że to drewno dojdzie szybko.
Ahoj, kapitanie! Niedługo będziemy potrzebować muszkietu.
O, jeniec ucieka. Krucji. O, mamy jednego niezadowolonego pirata. To źle.
Aż być.
A, on jest akurat z tego okrętu. No to będzie musiał... A, no jak on ma taką rangę, no to trudno, żeby było super. O. Trzech chłopa i dwie kobiety. Sprawdźmy, gdzie będą obsługiwane. Górnik.
Desátame, rufián.
Do speluny. Jest też kucharka do speluny. Kolejny górnik.
I gdzie jeszcze idzie ten trzeci chłop? Też górnik. No dobra, no to przynajmniej speluna będzie trochę obsługiwana. No i o to chodziło. Kolejne dwa napady, jak już trochę to zadowolenie u nich wzrośnie, a główną załogą wyślę w rejs. Nawet jeżeli trzeba będzie, no to żeby był trochę krótszy. Pod względem dochodów raczej jest porównywalnie.
Szef, nie mamy ani grosza.
No najwięcej jest oczywiście z... O! W Settlersach dwa czas się bardzo dłuży. Oglądam od czasu do czasu, ale bardziej lubię część trzecią i czwartą. Są walki plemion, ciekawsze zadania. Muszę kiedyś zobaczyć, bo w te części jeszcze nie grałem. A jestem bardzo ciekawy, jak wygląda sprawa również z tymi Settlersami. No to przyjdzie pora i na nie. Nie, tych jeszcze nie. Na razie wyślę... O! Przybywają nowe racje morskie. Przynajmniej mam taką nadzieję, że to są nowe racje. Tak. Dużo już nie brakuje.
¡Voto a bríos!
Ten się obżera.
A la pasarela.
Dobra, to nie będę czekał. Wysyłam tam. Bez czterech racji morskich to się jakoś, myślę, przeżyje. I wyślę załogę z małego statku. Także skorzystam z twojej sugestii i pewnie z czasem poznam się na części trzeciej i czwartej. Zobaczę, jak będzie w ogóle z ich uruchamianiem i tak dalej. Bo to też będzie na pewno istotne. Kolejny domek. Liczyć na to, że do, dojdzie dużo tego łupu, na tyle, żeby chociaż wyjść z minusa, by dobrze było. Ale czy się uda, no to dopiero zobaczymy. Gdzie ja telefon dałem? Tutaj telefon dałem. Odpiszę sobie na wiadomość. Dobra, duży statek rusza. Zapisuję grę. Rusza też mały statek po nowych jeńców. Średni na razie chwilkę niech jeszcze zostanie, bo był ten je... Uuu, zdradzieckie psy na okręcie! Bezszelestna napaść podniosły bunt. Kapitan Calico Jack nie żyje. Czytuję grę. Ja nie, nie chcę, żeby mi się buntowali. Ja rozumiem, że Calico Jack nie cieszy się autorytetem, ale kurde, bez przesady. Mają mi wrócić wszyscy. Znaczy no wszyscy, no tu... Kurde, co jest? Jeszcze raz. Nie podoba mi się to. Czyżbym za późno zapisał grę i już nie uda się tego zmienić?
Chyba tak. Dobra, ostatnia próba. Jeżeli teraz znowu mi to wyskoczy, to... A jeszcze mam autozapis, no to jeszcze z autozapisu spróbuję, tylko to będzie oznaczało większe cofnięcie w rozgrywce. No ja nie chcę, kurde, kapitana tracić, to jest dodatkowy wydatek. No. Autozapis. No to jeszcze raz. No jak mi ma, kurde, okręt zatonąć, no to cholera, no to nie jest najlepsze rozwiązanie. A jeżeli jest możliwość bardziej wycofać, no to trzeba z tego skorzystać. Nawet jeżeli jeden domek z tego tytułu straciłem, no to umówmy się, to jest mała strata w porównaniu do tego, jakbym miał, kurde, kapitana stracić, no bez przesady. I to jeszcze w dodatku takiego, za którego jeszcze nie tak dawno musiałem zapłacić. O, jeniec umiera z głodu. No to garkuchnię trzeba zbudować. Wysoki priorytet. Nawet zrobię dwie garkuchnie. Jak drewno będę miał, to zrobię jeszcze jedną. Dobra, tych też wyślę. Trudno. Dobra, zaraz dojdzie ostatni członek i... No jak znowu mi podniosą ten bunt, to już, no powiem trudno i po prostu puszczę to płazem. Tutaj już pani kapitan
Rzucić kotwicę!
zbugowała się.
Ahoj!
No, chyba jest dupa.
Przekleństwo! Na tej wyspie w ogóle nie można dostać grogu.
Został jeden buntownik, a reszta, kurde, poginęła. Wszyscy poginęli. Powiesić przywódcę.
User joined your channel.
Ko- jest i Patryk dziewięćset trzynaście.
Mhm. Nie ma takiego.
Mm. A się, kurde, porobiło.
Ach, kapitanie, nie wiem jak tubylcy,
Co się stało?
A w Tropico sobie gram i mi bunt na pokładzie wyszedł.
nasi chłopcy zaczynają się burzyć.
Brawo.
No kurde, nawet powiem ci, że bardzo brawo. Bo jednak straciłem kapitana, a kapitan to jest, kurczę, siedemset pięćdziesiąt dolców w plecy.
Jesteś kurwa z siebie dumny.
Mhm. Nie.
Na pochybę!
Musimy zerwać kolejnego kapitana. To potem.
Może jutro.
Mm. Miałeś już pierwszą rozmowę z Owenem na temat nadchodzący, kiedy będziecie grać, czy jeszcze nie?
Nie no, to napisałem na razie do niego.
Okej.
Już trochę czasu mamy, więc nie mamy się spieszyć.
Też prawda.
Znaczy, wiesz, jakby się człowiek uparł, to tak naprawdę w jeden dzień mógłby zagrać siedem meczy, ale jaki to ma sens?
No nie ma za bardzo.
Ahoj, kapitanie! Niedługo będziemy potrzebować muszkietu.
¡Voto a bríos!
Sens to ma jakiś.
Mm.
Jaki, jaki byłbyś zmęczony po tych siedem, jeżeli musiałbym siedem meczy tak.
Mm. Mam nadzieję, że tym razem obejdzie się bez buntu na pokładzie.
To prawda.
Mm. No właśnie, już mi pokazuje, że jedna osoba jest za buntem. Jak mi znowu, kurczę, drugą panią kapitan zlikwidują, to będzie źle.
Przekleństwo! Na tej wyspie w ogóle nie można dostać grogu.
Chyba muszę na razie zrobić przerwę, bo widzę, że to po prostu no, no nie da rady. Ech. Dobra, trochę wcześniej skończę tego streama, ale jak mają być takie dwa bunty z rzędu, to ja na razie muszę zrobić sobie chwilę przerwy od tej gry i wrócić po prostu do niej, nie wiem, jutro, pojutrze.
Nigdy.
Nie no, kiedyś wrócę.